Wow, popatrz na niebo. Jest piękne. Hej, popatrz. Kasjopeja. Hej, hej, cebula! Co? Nie, to... Patrz, to cebula! Hej, cebulo! Hej! Koleś, to nie cebula. Wow, cebula jest największą gwiazdą, jaką kiedykolwiek widziałem. Ziomek, to nie jest cebula. To... Co do... Wow, co to za jedna? Zaraz, zaraz, to nie gwiazda. Uuu, pokaz świateł. O mój Boże. Wow, co do... Gdzie my jesteśmy? Uuu, osobniki się obudziły. Co to było? To Broku. Witam w kosmosie, ziemnianie. Kosmos? Hej, hej, Broku! Cisza! O, nie podoba mi się jego podejście. <laughs> Cisza! Przywódca nadchodzi. Bieber? Jest tu Justin Bieber? <laughs> Co? Nie, powiedziałem przywódca. Zabierz mnie do twojego Biebera. <laughs> Dobra, miniony. Pokażę, na co was stać! <laughs> Co macie dla mnie? Hej, ty musisz być Bieber! Zaśpiewaj, baby, zaśpiewaj to! Zrób to teraz! Zaczekaj chwilę, mój mały koszyku z owocami. Hej, patrz, gruszko, mam bieberową gorączkę! Cisza! Wiesz, pomarańczo? Za dużo gadasz. Hej, przepraszam za niego. Pomarańcz czasem niezbyt się ekscytuje. Myślę, że chciał się spytać, co my tu robimy. Co tu robicie? Chcecie prawdy? Ta, nie poradzicie sobie z prawdą. Chodzi o to, że zaraz przeżyjecie jazdę swojego życia. Cisza! Przynieście Vivi Sektor 9000! Wow, maszyna do ozdóbek! Nie, to nie maszyna do ozdóbek. Uuu, ozdób moją kurtkę, ozdób moją kurtkę. Co do... Potrzebuję więcej świecidełek. <laughs> Nie, to maszyna zagłady. Widzisz, pomarańczo, podróżujemy po całym kosmosie. Uczymy się od najinteligentniejszych istot, jakie uda nam się znaleźć. Chyba macie nie tego, co trzeba. Co, Gruszka nie jest najbystrzejszą osobą na świecie. Oh, cisza! Czas przekonać się, z czego naprawdę jesteście zrobieni. Vivi Sektor 9000. Oznacz inteligentny cel i strzelaj bez rozkazu! <laughs> Hej, Gruszko, zobacz, co potrafię. Je, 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 je. Spróbuj! Je, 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 je. O nie! Wow! Nie wiedziałem, że tak miał tempomat. <laughs> Przywódca zginął. Zginął? Zginął. Niech żyje nasz nowy przywódca! Jej! Jej, jestem nowym Bieberem! Jakie są rozkazy, nowy przywódco? O! Wiem, co możemy zrobić! O nie, zaczyna się.
Jej, teraz też jestem wielką gwiazdą! Koleś to nie gwiazda! Zamknij się, gruszko!